Ale żebym się wrąbał w jakiś rów. O! O, ale mi wszystko łamie. Dobra, muszę stąd uciekać, zanim policja tu przyjdzie. Dobra, nie wiem, pójdę do jakiegoś, nie wiem, domu. Po pomoc, a po prostu, nie wiem, jakoś, nie wiem, co mam robić, ale na pewno nie do policji, bo dostanę jakiś, nie wiem, ostrzał. O! Dobra, co jest? Dobra, wreszcie jakiś dom znaleziono. Dobra, muszę tam wejść się dostać, po poprosić o pomoc, nie wiem, nawet pięć złociszy.
Kurde, kto do mnie puka? Dobry, co ty robisz?
Człowieku, musisz, <laughs> musisz mi pomóc. Nie mów na mnie, że jestem żylem. Rozbiłem się autem, mia miałem wypadek, goniła mi policja, nie wiem, nie wiem totalnie za co.
Żebyś...
Mam minus pięćdziesiąt tysięcy długu, musisz mi pomóc, stary, muszę tu spać. Muszę mieć pieniądze.
No to...
Chociaż dolara.
E, proszę cię, pr- proszę cię o uprzejmie, żebyś wyszedł, to po pierwsze, a po drugie, drugie komisarz Anny Dobrowolski, policja, jeżeli nie opuścisz tego domu w trybie natychmiastowym, zostaniesz pozwany o włamanie.
Ja pierdzielę. Tak mi, tak mi niedobrze. O. O, dobra, odpocząłem sobie już chwilę. E, dzisiaj w ogóle Halloween jest, więc pójdę się na ten, pój- udam się na ten festyn, nie? Wiecie, o co chodzi, ale najpierw zobaczę, czy mam coś w lodówce. Może mam, to może zjem. No mam. Zostały mi... Dobra, biorę. A, dobra. Zjem sobie po prostu tego tosta, bo mi został z wczoraj, to go po prostu zjem. A, bo dobra, w sumie może być, może i być naleśnik. Dobra. E, czemu jak... Gdzie jest mój naleśnik? Dobra, nie wnikam. Po prostu, z, po prostu zjem tego tościka, no i oczywiście umyję naczynia. Zaraz powinien tu jechać autobus, więc ja się oczywiście pójdę przebrać. Dobra, więc to widzowie, ja się tutaj idę przebrać jak coś w ubrania i zaraz będziemy się widzieli. Dobra, widzowie, wychodzimy z domu. Sąsiad drzwi w ogóle zostawił otwarte i, i patrzymy. Dobra, jedzie autobus, idealnie zdążyłem. Tak, idę w nocy na Halloween, bo, bo tak. Dobra. Good morning.
Dobre.
Dzień dobry. Ja, na fe- ja się zatrzymam na festynie, bo widzę, że pan tutaj prawie w ogóle nikogo nie ma. Niech pan jedzie na festyn. A my się widzowie widzimy, ale co pan kurna robi? Co pan robi? Co, co, pan, co pan robi? Dobra, nie wnikam. Ja za to nie będę płacił. Dobra, widzowie, <laughs> widzimy się, jak już będziemy na festynie.
Dobra, widzowie, jak widać, Lautaro już dotarł na miejsce. No i idziemy na festyn. Wow. To jakieś... Na pewno udamy się na tą atrakcję, myślę. Dobra, tu ile osób jest przybranych? Tam gościu ładuje. Tu jakiś net. Wampir. Dobra, no... Ja bym... Wiecie co, panowie? Ja bym sobie zagrał w to. Dobry, mister Fish. Jakiś plate smash. Dobra. Trzeba te talerze. Dobra. dwieście pięćdziesiąt cukierków zarobiłem, jakieś dziesięć punktów zarobiłem. Dobra, wiecie co? Ja zdecydowanie pójdę teraz na to, ale zaraz. Rozejdźmy się, tutaj będzie chyba jakaś... Jakiś koncert. Dobra, to jest wata. Dobra, co to mamy tutaj? Ken... Dobra, Candy Factory. Kurde. Dobra, ja bym tu... Widzowie, dobra, weźmy, zaryzykujmy, tak? Oby coś dobrego wypadło. Mam tylko dziesięć tych... O, dwa i pół tysiąca tych cukierków. Dobra, ja bym jeszcze raz zaryzykował. Lepiej jakby nam ta najrzadsza rzecz wypadła, wiadomo. No i wypadła nam no, najmniej rzadka, więc gównianie. Dobra, widzowie, idziemy na tą... Nie wiem do końca, jak się nazywa ta atrakcja. Ale dobra, idziemy tam.
Młody złoty.
Dobra, widzowie, idziemy na tą wie...
Kierowniku młody złoty, poczekaj chwilę, zatrzymaj się. Masz do pożyczenia pięć dolarów chociaż, proszę.
E... pięć dolarów? pięć dolarów.
pięć dolarów chociaż trochę dla bezdomnego Meksykanina. Przyjechałem z Ameryki, mam tutaj rodzinę, nie miałem, ale babka mi zdechła, nie mam nic, proszę.
Czekaj. Do, dobra. Może by... Dobra, dam ci. Będę dobrym człowiekiem, tak.
Dziękuję bardzo, kierowniku złoty, jakoś ci kiedyś odwdzięczę. Na razie mam przy sobie tylko hot doga, mogę ci dać.
Nie, nie, weź sobie go zjedz.
Dzięki, kierowniku młody. Mogę ci puścić fajerwerkę w nagrodę.
Nie. Dobra, spoko, mordo. Trzymaj się tam.
No dobra, poczekaj, poczekaj, w nagrodę młody Meksykanin, czterdzieści trzy lata.
Tak?
No, mam dla ciebie taką fajną informację, która ci może pomoże. Pój- Mam takie fajne miejsce na urbex, mogę ci podać, jak chcesz, pójść na fajny urbex, to jedyne, czym ci się mogę odwdzięczyć. Byłem tam wiele razy z kolegami, póki jeszcze ich, póki jeszcze ich miałem.
Chcę. No mogę. Dawaj to. Dawaj to. Dobra, masz tutaj, masz tu mój numer i mi to po prostu wyślij w wiadomości.
No,
Dobra, bo ja muszę spadać.
tylko, że- no spoko, tak, nara, młody człowiek, generale.
Dobra. Nara, mordo. Dobra, widzowie, no jakiś miły gościu, a my teraz pójdziemy, no.
No na, ja bym poszedł właśnie na to. Tu kurde, ale Merolik wjechał. Fajny, dobra. Dobra, e, widzowie, ogólnie no nie mam lęku wysokości, ale nie jestem pewny, więc się przekonamy. No to oto tej wielkiej, wielkiej, naprawdę wielkiej wieży. Dobra. Dobra, kiedy to się zacznie? Dobra, jeszcze ta muzyka w ogóle. Dobra. O kurde, zaczyna się. Ależ tu będzie pięknie widać całe miasto. O kurde. O kurde, dobra. To jeszcze się, to jeszcze idzie w górę, nie. Nie. Dobra, nie. Dobra, nie. Proszę nie. Dobra. O kurde! Dobra, szybko poszło. Myślałem, że to będzie wolniej spadać, więc taki...
Sorry, bo znowu.
Się, się Meksykano. Dobra, widzowie. No, jeszcze bym zagrał w jakąś tutaj... Tam jakiś gościu cały czas w to gra. Zagrałbym w tego Waterguna. A spróbujmy w sumie. Dobra. E, trzeba ładować. Dobra. Na razie dobrze idzie. Ej, dobra, dobrze mi idzie na razie. Dobra, widzowie, czterysta dwadzieścia cukierków aż za to zarobiłem. No dobra, widzowie, my chyba będziemy się już zwijali stąd, kurde. Dobra, ja idę na autobus, tu jest przystanek. Dobra, nic nie jedzie. Więc ja się udam na przystanek i w tym czasie będę czekał. No i co? No jedziemy do domu i potem później na trening. No to widzimy się, jak już będę w domu. Dobra, widzowie, właśnie się zaczął e, nasz mecz treningowy. Za niedługo, za niedługo kończy się niestety sezon, inaczej, inaczej runda jest sienna. Ale już w, podczas rundy wiosennej, która nadchodzi za niedługo, będziemy grali już sparingi z drużynami, więc spokojnie, ale na razie już się skończyła u nas kolejka. A i chciał mi podać. Szkoda, że nie zdążyłem. Dawaj, Oli, dawaj, przejmij to. Brawo. Podaj, pod... Graj podaniami.
Nie ta bramka!
Ja pier...
Dobra, brawo. Dobra, lecimy z kontrą. No co on zrobił? Nie. Ślizg. Jaki fart, że nie trafił w bramkę. No i...
Ty, tracimy gola, szkoda.
Panowie... Dobra. Spokojnie, nie podajemy się. Sam na sam miałem i go bardzo mocno połamałem. Na podanie. No, prawie, prawie dolot. O, ale zblokowałem to. Dobra. Dobra, uwaga, widzowie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Kurde. Tak mało brakowało. Dawaj, gościu. Dobra, widzowie, mamy dwa do dwóch. A raczej dwa do jeden. dwa jeden. Oj, dobra. To już będzie dwa, no, bramkarz się połamał totalnie. Tak się poskładał. Grałem pełnymi składami, więc z... Ja pier... Kogo ja mam w drużynie? Jakiegoś karzełka, no. Dobra, ale fart. Ja pier... Gdzie to? Nie no. I brawo, boss. Dobra, ale dałem podanie na dobieg piękne. Jak on tego nie wykorzysta. No i nie wykorzystał. Błagam. Odbierz mu ktoś. Brawo! Strzał! Dobra.
Co za... Kurde.
Nie. Czemu ja mam tak mało staminy? Muszę popracować nad fizycznością, serio. Bo to, co biegam, to, to jest jakieś gówno. Dobra. Masz, gościu? No co on? Czemu mamy takich... Nie powiem kogo w drużynie. Dobra, wyjął. Dlaczego ja nie mogę odebrać im piłki tym tłuściochom? Dawaj, tak się fartownie odbiła. Błagam. Nie możemy, no nie. Widzowie, chyba przegramy ten mecz.
No i dobra, widzowie, no jak oni nam takie bramki ładne pakują, my mamy tak mało czasu. No i zobaczcie, kogo mamy w drużynie, co on zrobi? No połamie się.
Kiedyś mini Messiego mamy.
No i kolejną bramkę prawie wpakował. Ja nie mogę robić oczywiście wślizgów, bo moja postać jest wolnym klocem. Dobra. Co on zrobi z tą piłką? Proszę, traf. Co on zrobił? Tak mało brakowało. O wow, wszyscy się poskładali. No i dobra, widzowie, to już, my już tu nic nie zdziałamy. No i pięć do dwóch. No przegramy to, no szanujmy się tak.
Rzeczy.
Dobra. Gościu, no czemu ty jesteś taki słaby? No i przegraliśmy, widzowie, no.
A.
Wracamy do domu. No, no dobra, widzowie, no Lautaro już tutaj zjadł wszystko, zjadł, umył się i tak dalej. Dobra, wlatują nowe wiadomości.
Bija, ale i okrada. Też odbył się turniej na zbieranie cukierków i w mieście jest nowy Halloween Fest. Ja nazywam się Fabian Gąska i zapraszam Was na codzienne wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści. Tak jak wspomniałem, w mieście jest nowy morderca, który nie tylko zabija, ale też okrada, dlatego miejcie się na baczności i pilnujcie się, ale też swoich znajomych, rodziny i dziadków, ponieważ specjalnie, ponieważ szczególnie oni są zarażeni na okradnięcie przez takiego zawodnika. Policja już e, poszukuje tego zawodnika, macie tutaj jego zdjęcie. Jeżeli go zobaczycie, prosimy niezwłocznie udać się na komisariat policji, bądź zadzwonić na policję, ponieważ jest to bardzo niebezpieczny zawodnik. Tak jak też wspomniałem, odbył się turniej w zbieraniu cukierków, który wybrała, która wygrała drużyna niebieska, niewielką różnicą, ponieważ około dwudziestu cukierków. I w mieście jest nowy festiwal, na który serdecznie zapraszamy. Można tam za bilety zdobyć naprawdę dużo cukierków, a za cukierki są fajne nagrody. Na przykład karoseta dyniowa, e, tak samo jeszcze mamy auto oraz dom. Dlatego to były co tygo-, codzienne wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści. Ja nazywam się Fabian Gąska i dziękuję za oglądanie.
O kurde, no to nieźle, jakiś morderca grasuje, no. Dobra, widzowie, idę do mojego sąsiada Oliwiera. Mieliśmy, umówiliśmy się na ten urbex, więc wyłączam telewizję, idę do niego, do jego. On mieszka dosłownie tutaj. Więc dobra, zapukajmy.
No nie wiem, nie od... O, siema. Co, co tam, nic nie mówisz? No to co, idziemy na ten urbex.
Jasne.
Dobra, to stary, jesteś gotowy?
Tak.
No dobra, no to co, no idziemy na nogach, bo ja wiem, gdzie, gdzie jest to miejsce, to chodź za mną. Tylko tro, trochę jest droga, tak. Ale dobra, chodźmy.
O, ktoś ma samochód.
O no, jeszcze jest krzywo zaparkowany. No dobra, widzowie, no my idziemy na to miejsce urbexu, no i widzimy się, no, jak już tam będziemy na miejscu. Dobra, widzowie, jesteśmy na miejscu, Wzię, wziąłem sobie latar, lata, tą latarenkę, gdyby to było, gdyby było ciemno, no i to chyba tutaj. O kurde, schodź pierwszy. Ale nie otwieraj drzwi, zaczekaj na mnie. O, dobra, no to co, widzowie, otwieramy.
Często czuję.
Dobra. No. Aha, no to niezły scam. Miał być kozacki urbex. No ja tu gówno widzę. No jeszcze światło tu działa.
Jeszcze jakiś pokój jest.
O, ej, czekaj, a może w tym pokoju będzie coś? Czekaj, postawię, odstawię to. Mogę to gdzieś... Dobra, jednak nie postawię. Ej, gdzie jest Oliwier? A, dobra, no nie mogę położyć, nie wiem, o co chodzi, dobra. Mm, może coś w szafkach jest? O, o, Oliwier, weź wejdź do tamtego pokoju, ja tu się rozejrzę, bo tu może coś być ciekawego, więc...
A, to jest jakaś szafa tylko.
Dobra. Oliwier? A!
Teraz, kolego.
Nie, nie, nie rób tego, stary, nie musisz...
Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie, nie ruszam się.
Ani kroku dalej, ty też leżysz tam na podłodze. To leż.
Czekaj, chcę podnieść ręce, ale...
No co, nie możesz? Za dużo masz? Teraz jedno mogę wyeliminować.
Dobra. Ech. Nie, no, no weź... Dobra, nie, nie, nie zabijaj, nie za... błagam, no stary. Co ty tu robisz? Kim ty jesteś? To ty jesteś tym mordercą?
Wiem, ani... Mówię, żeby się nie ruszał.
O, o, ty weź, co ty robisz? O!
Wiem, żeby się nie ruszał.
O! O! No dobra, nie ruszam się.
No, tak ma zostać. Teraz zostajesz mnie.
O.
Będzie się sprzedaje na części. Ale sobie zarobię.
Co? Co?